X T B Investing Masterclass, Przemysław Tychmanowicz. Rozpoczynamy kolejną rozmowę. Moim Państwa gościem jest Marcin Tuszkiewicz, inwestor. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Marcin, podczas X T B Investing Masterclass mówisz przede wszystkim o transformacji energetycznej, neutralności klimatycznej. Neutralność klimatyczna w obecnych warunkach, w obecnych uwarunkowaniach też geopolitycznych to jest na razie nośne hasło czy rzeczywistość?
To jest rzeczywistość. To znaczy, to jest rzeczywistość, która może na chwilę została odłożona na półkę, bo trzeba było się skupić na tym, żeby dostarczyć prąd i energię do, do, do wszystkich, którzy tego potrzebują, do firm, do ludzi. Ale rządy nie, nie zwalniają, tylko przyspieszają. I to było widać już od pierwszego dnia wojny, bo można powiedzieć, że ten problem spotęgował się w momencie rozpoczęcia wojny na Ukrainie. I rządy stwierdziły, że ich jedyną możliwością odpowiedzenia na to jest za-, zainwestowanie jeszcze więcej pieniędzy w to, aby ta transformacja przybrała na sile, żeby była szybciej, aby było sprawniej. Największym takim e, chyba taki prym wiedzie, wiodą Niemcy, którzy tam stwierdzili, że wydadzą trzysta miliardów euro więcej na tą transformację tu i teraz.
No dobrze, no to kraje Zachodu, a co z Polską?
No Polska myślę, że y, też jednak w tym kierunku idzie. No mamy mieć wybudowaną elektrownię jądrową, która jest jednym z najlepszych źródeł wytwarzania energii bez emisji C O dwa. Nawet w trakcie budowy tej emisji C O dwa jest stosunkowo mało w stosunku na przykład do spalania węgla. Co więcej, wydaje się, że nawet społeczność nasza polska jest oburzona tym, jak szybko odchodzimy od tej emisji C O dwa, tak? Bo moglibyśmy wytwarzać energię chociażby z Ostrołęki, gdzie ten blok węglowy zostaje za-, zamieniony na gazowy, czy już tam w ogóle pożegnany. Ciężko powiedzieć, bo te niestety pomysły inwestycyjne w Polsce nie zawsze się realizują tak, jakbyśmy chcieli. Miejmy nadzieję, że ta elektrownia jądrowa faktycznie powstanie jedna. Mam nadzieję, że odejdziemy od pomysłów robienia dwóch, bo takich po-, potrzeb nie ma. Natomiast ta transformacja też następuje.
No dobrze, ale czy nie boisz się, że wojna też trochę jest pretekstem, żeby tą transformację, szczególnie u nas, opóźnić? No bo jednak u nas przywiązanie do takich tradycyjnych metod do węgla jest bardzo duże.
Mhm. Myślę, że pokusa będzie. I to, znaczy ja nie uważam, żeby to było coś złego, bo musimy rozjaśnić jedną rzecz. Emisja C O dwa i te całe mówienie o tym, że produkcja energii elektrycznej z węgla jest problemem, to nie jest problem. Kopalnie wytwarzają węgiel, oczywiście tam jakaś produkcja C O dwa też w tym etapie jest, bo tam energia też jest potrzebna, ale później dostarczamy ten węgiel do elektrowni ciepło-, ciepło-, ciepłowni czy elektrowni węglowej, która posiada tak zaawansowane filtry i jest możliwość odprowadzania w ogóle C O dwa i gromadzenia C O dwa, że jakbyśmy chcieli, to moglibyśmy dalej wytwarzać węgiel bez emisji C O dwa bezpośrednio do atmosfery.
Natomiast kwestia jest tego, że zasoby węgla są zasobami skończonymi. Oczywiście są teraz tezy mówiące o tym, że tego węgla mamy bardzo dużo, ale jednak mimo wszystko na coraz trudniejszych pokładach, coraz trudniej, wydoby- coraz trudniej je wydobyć. Więc moim zdaniem kluczowym aspektem jest to, żeby to przebiegało zrównoważenie. I to słowo jest może wyświechtane już aktualnie w bieżącym czasie, ale chodzi o to, żeby przemyśleć ten proces i zrobić go w taki sposób, aby nie podcinać gałęzi, na której się siedzi. Skoro mamy elektrownię węglowej, mamy węgiel, to możemy ten prąd wytwarzać. Oczywiście ograniczając emisję poprzez poprawianie technologii, a nie poprzez zastępowanie jej zupełnie czymś innym.
No właśnie, czym zastępować ten węgiel? Wspomniałeś chociażby o atomie, to jest dobry kierunek?
Myślę, że dobry, natomiast znowu nie powinniśmy postawić wszystkiego na atom, tak? Bo to nie, nie, nie tędy droga. Mówi się o tym, o S M R-ach, czyli tych modułowych elektrowniach jądrowych, które też są bardzo fajnym pomysłem, ale to jest dopiero technologia, która prawdopodobnie za dziesięć lat zacznie z nami być na co dzień. Duże bloki energii elektrycznie, duże bloki energii jądrowej są też fajne i, i to jest coś, która powinna być już dawno wybudowana w Polsce i dobrze, że to w końcu robimy. Natomiast wybudowanie dwóch na przykład, bo też się o tym zaczęło mówić, wydaje się już być po pierwsze za drogie dla nas, nas na to po prostu fizycznie nie stać, a po drugie chyba niepotrzebne, bo mamy jeszcze inne źródła i poza właśnie tutaj elektrownią jądrową, którą mam nadzieję, do której dojdzie za pewnie dziesięć piętnaście lat, a znając Polskę niestety dłużej, mam nadzieję, że zaczniemy się poprawiać w tych projektach inwestycyjnych, to mamy do tego jeszcze wiatr, mamy do tego słońce, a przede wszystkim mamy gaz i możemy wytwarzać znowu ten prąd w coraz czystszy sposób. Natomiast chciałbym podkreślić jedną rzecz. Produkowanie energii z wiatru i słońca nie powinno być nigdy celem, przynajmniej w tym bieżącej technologii, którą znamy, nie powinno być celem zastąpienia wszystkiego innego, bo to nie jest stabilne źródło energii. Potrzebujemy czegoś, co pracuje na włączenie, dosłownie, tak? Czyli potrzebujemy więcej mocy, to mamy możliwość uruchomienia kolejnego bloku energii, na przykład węglowej, tak? Tego zabrakło właśnie w tym kryzysie, w którym jesteśmy i dlatego Niemcy zdecydowały się o tym, aby tego import, ten import węgla był większy i uruchomić znowu bloki węglowe, bo to można zrobić właśnie od, od razu. Z energetyką jądrową jest ten problem, że nie da się jej w stu procentach modułować. Tak? Nie da się zrobić tak, że będzie ona pracowała na zero procent lub na sto procent. Musi, ten pewien procent pracy musi być utrzymany, ale są fajne projekty i mam nadzieję, że one bardzo szybko wejdą w życie, gdzie mamy możliwość wytwarzania energii elektrycznej na przykład właśnie z elektrowni jądrowej i poprzez elektrolizę, ale nie taką zimną, czyli nie z wody, tylko poprzez elektrolizę parową, gdzie wytwarzamy prąd, żeby wytwarzamy wodór poprzez dostarczenie prądu do elektrolizy, ale z pary. Potrzeba około trzydziestu do czterdziestu procent mniej energii, żeby to wytworzyć. I możemy na przykład taką elektrownię jądrową wykorzystać do tego, żeby produkować wodór, który będzie wykorzystany wtedy, kiedy będzie niedobór znowu energii, tak? Więc te technologie, to jest czas fantastycznych zmian. Mam nadzieję, że za dziesięć lat będziemy żyli w takiej rzeczywistości, gdzie już emisja w ogóle nie będzie problemem.
Marcin, no jeszcze chwilę o atomie, bo wiemy, że zarówno państwo nasze, jak i firmy prywatne interesują się tym tematem. Ta odpowiedzialność za budowę elektrowni powinna właśnie spoczywać bardziej na państwie, czy może bardziej to powinno być położone na ciężar firm prywatnych?
To jest trudny temat, bo ja jako wolnorynkowiec jestem zawsze za tym, żeby było w rękach prywatnych wszystko, ale są gałęzie, ale jednocześnie żyjemy w społeczeństwie. Jeżeli żyjemy w społeczeństwie i państwo zobowiązuje się do, i my jednocześnie oddajemy tą pewną część naszych swobód na, na barki państwa, to pewne rzeczy, takie jak na przykład energia i bezpieczeństwo energetyczne, powinno być zapewniane przez państwo. Po to płacimy podatki, po to inwestujemy, żeby najlepsze osoby w państwie były zatrudniane do tego, żeby doprowadzić jak najlepsze źródła energii um, dla nas. Dlatego, że to są projekty, które są um, nieregionalne. Jeżeli byśmy inwestowali na przykład w farmy czy w solary słoneczne, to to możemy jak najbardziej oddać w ręce społeczeństwa. Natomiast takie duże projekty, jak na przykład właśnie energetyka jądrowa, no już raczej powinna być w skarbie jako, jako nasz, jako, jako całej Polski. Natomiast jestem zdania, że generalnie produkcja energii powinna być zdecentralizowana w pewnej dużej części. No i tutaj właśnie te małe farmy fotowoltaiczne, S M R-y, czyli modułowe elektrownie jądrowe, to są rzeczy, które odpowiadają na taką potrzebę, bo można je postawić kilka w różnych miejsc, miejscach i to ma jedną ogromną zaletę z punktu widzenia właśnie bezpieczeństwa energetycznego. Trudniej zniszczyć dziesięć małych reaktorów jądrowych niż jeden duży, tak? I, i to jest jakby podstawowa zaleta właśnie mniejszych źródeł energii niż dużych. E, dlatego uważam, że powinno być państwowe, duże, te, które zapewniają ogromną stabilność i właśnie tą stabilność to jest słowo klucz, i mniejsze źródła energii, które dostarczają tą, ten prąd do albo wytworzenia nadmiarowego wodoru, który możemy przechować, albo do zużywania wtedy, kiedy po prostu pracujemy, jeździmy, czy, czy cokolwiek innego robimy.
Jak byś w takim idealnym świecie widział właśnie za kilkanaście lat ten miks energetyczny w Polsce? To jest właśnie atom plus alternatywy typu słońce, wiatr, plus ten węgiel na, na, na przysłowiowy guzik?
Mhm. E, nigdy nie myślałem w sumie nad tym, jaki byłby mój idealny miks, bo nie jestem energetykiem. W związku z tym, w sensie nie zajmuję się tym profesjonalnie, ja bardziej inwestuję, więc staram się znaleźć, gdzie będzie szedł pieniądz. Natomiast jak ja myślałbym o takim idealnym miksie, to korem powinien być elektrownie jądrowe. Powinny być na tyle duże, aby dostarczyć prąd wtedy, kiedy on jest niezbędny, w takiej ilości, jaki jest niezbędny. Natomiast poprzez gromadzenie energii w jakiś sposób, to może być wodór, to może być jakiś inny magazyn energii, który będzie efektywny i będzie dawał możliwość pobrania tej energii wtedy, kiedy będzie potrzebna. Mamy możliwość zbudowania właśnie tej elektrowni jądrowej, która stanowi jeden, jeden z elementów, elektrownie fotowoltaiczne, farmy wiatrowe w elemencie, który pozwala na efektywne wykorzystanie naszych konkretnych zasobów, tak, takich naturalnych, bo no, farmy wiatrowe na Bałtyku dadzą radę, ale na lądzie w niektórych miejscach za rzadko wieje. I tutaj na pewno specjaliści byliby w stanie określić, w których miejscach co. Natomiast elektrownie węglowe, ze względu na to, że mamy ten węgiel i jest to nasze dobro nazwijmy to narodowe, Nie powinno być zamykane, nie powinno być usuwane z naszego miksu energetycznego, powinno być optymalizowane, jeżeli chodzi o swoją ekologię. No i jednocześnie trzeba by było zdroworozsądkowo podejść do samego wydobycia węgla, bo być może czasami nie warto wydobywać węgiel i go zużywać u siebie. Może czasami warto go sprzedawać, jeżeli byśmy mieli wystarczająco dużo alternatywnych źródeł energii. Natomiast w momencie, w którym byłby jakiś kryzys, wyobraźmy sobie sytuację, w której na świecie zabraknie uranu, na przykład i elektrownia jądrowa przestanie funkcjonować, no to wtedy znowu możemy wrócić do takiego źródła energii, więc backup w postaci czegoś, nad czym, nad czym mamy stuprocentową kontrolę, nie jest zależne od niczego innego, jak tylko od nas, czyli włączenia, wydobycia tego węgla i włączenia, jest super. Jeżeli mielibyśmy ogromne złoża gazu, to bym powiedział to samo o gazie, bo mi nie chodzi o węgiel per se, mi chodzi o coś, nad czym mamy stuprocentową kontrolę.
No dobrze, to na koniec pytanie, bo wspomniałeś o inwestycjach. Patrząc też na tak czysto rynkowo, mieliśmy chociażby w ostatnich latach boom na fotowoltaikę, na spółki, które zajmowały się fotowoltaiką. Informacje na temat elektrowni atomowej roz, też roz, rozbudzają emocje. Spółki potrafią rosnąć nawet kilkanaście, kilkadziesiąt procent w krótkim czasie. To jest właśnie ten kierunek, w którym będzie płynął pieniądz i to jest kierunek, którym powinni się też zainteresować inwestorzy.
W pewnym stopniu na pewno statek już odpłynął, tak? Czyli to, co już miało zarobić na tej fali mm, zmian, to już, to już jest prawdopodobnie za nami. Pytanie, która będzie kolejna fala, bo, bo aktualnie wiemy o tym, że gaz, bardzo wysokie ceny gazu są odrzucane. To znaczy w, w Europie myślę, że sytuacja już jest ustabilizowana. Ona będzie jeszcze fluktuowała. Będziemy widzieć pewnie wzrosty cen gazu o sto procent, dwieście procent, później spadek o pięćdziesiąt procent. Natomiast ponieważ dystrybucja gazu rozproszyła się na świecie, już nie jesteśmy uzależnieni od jednego rurociągu, tylko mamy różnych dostawców L N G, no to ten gaz w Europie będzie już trochę bardziej ustabilizowany na wyższym poziomie, ale będzie ustabilizowany. Jeżeli chodzi natomiast właśnie o produkcję O Z E, fotowoltaiki czy, czy farm wiatrowych, to są rzeczy, farmy wiatrowe zwłaszcza, prawdopodobnie one się dopiero będą rozwijały w Polsce. Ale czy tam będą pieniądze, to jest duży problem aktualnie ze względu na ceny energii. Im, im droższe są każde inne poszczególne elementy wytworzenia tej farmy wiatrowej, tym mniejsza będzie efektywność ostatecznie takiego biznesu. I wszystko liczono jeszcze na dwa lata wstecz, trzy lata wstecz, gdzie ceny energii były dużo tańsze, produkcja betonu, żelastwa, wszystkiego innego było dużo tańsze. Teraz już tak nie jest, będzie droższe i pytanie, czy farmy wiatrowe dalej będą tak efektywne. Nie jestem w stanie tego na ten moment ocenić. Natomiast uważam, że największe pieniądze płyną, będą płynęły aktualnie w elektrownie jądrowe i tam, ale znowu nie na takiej zasadzie, że jesteśmy w stanie z tego bardzo prosto skorzystać, bo trzeba inwestować w spółki wydobywające uran lub te Physical Trust, które posiadają uran w swoich magazynach, albo właśnie wodór, bo w wodór jest kierowanych aktualnie bardzo dużo pieniędzy i nawet jeżeli ta technologia nie będzie ostatecznie przyjęta, to przez pewien czas będzie lobbowana.
No dobrze, to jednak jeszcze jedno pytanie. Spółki węglowe.
No moim zdaniem najlepszy czas już jest za nami. Węgiel utrzymuje się na razie na bardzo wysokich cenach, tych historycznych cenach, jeżeli chodzi o swoją wartość. Natomiast poprzez to, że te ceny węgla mocno wzrosły, pojawiły się, pojawili się nowi gracze na, na rynku, zaczęto zwiększać w ogóle import z różnych krajów, takich jak na przykład R P A czy, czy, czy Tanzania, gdzie też zwiększono wydobycie węgla. I pamiętać trzeba, że jednym z największych producentów na świecie to są też Indie i Chiny i tam bardzo dużo pieniędzy się inwestuje w to, żeby mieć też inne alternatywne źródła energii do węgla, czyli te właśnie elektrownie jądrowe. W Chinach ma powstać ich sto pięćdziesiąt reaktorów w ciągu piętnastu lat. To powoduje, że te moce wydobywcze węgla za niedługo będą prawdopodobnie też możliwością do eksportu, tak? Będziemy mogli eksportować węgiel z Chin. Ale to jest temat, myślę, że na kolejne kilka lat, ale uważam, że cena bieżąca węgla jest po prostu zbyt wysoka, żeby można było uważać, że to się będzie w takich cenach rozwijało, więc uważam, że po prostu ten rynek już jest prawdopodobnie za nami.
I tutaj stawiamy kropkę. Marcin Tuszkiewicz był moim Państwa gościem. Marcin, dziękuję Ci za poświęcony czas.
Dziękuję również.